Dzień dobry! Dzisiaj o grafikach koncepcyjnych z Thor Love and Thunder i Avengers Infinity War oraz nowych osobach w M C U. Na koniec przedstawię wam również małą ciekawostkę. Także co? Jedziemy! Thor Love and Thunder niedawno trafił na Disney Plus, między innymi z okazji D dwadzieścia trzy Expo. Z tej też okazji mamy możliwość przejrzenia zarysów scen, które ostatecznie nie trafiły do filmu lub w ogóle nie zostały nagrane. Jeremy Love, pracujący nad grafikami koncepcyjnymi do Thor cztery, udostępnił na swoim Instagramie zdjęcia pierwotnej wersji Eternity, czyli boskiego bytu, który mogliśmy zobaczyć na koniec filmu. Zwróćcie uwagę, że na początku mieliśmy zobaczyć swego rodzaju świątynię Eternity, ogromną skalną konstrukcję pośrodku wodnych pustkowi. Ostatecznie zrezygnowano z jakichkolwiek budowli i dodatków. Dostaliśmy tylko samą postać Eternity, co mimo wszystko nadało sekwencji majestatyzmu i tajemniczości. Jak wiecie, a może i nie wiecie, przed tym jak studio Fox zostało wykupione przez Disneya, produkowało ono między innymi filmy o mutantach, bo to właśnie do nich prawo miało Fox. Teraz prawa te posiada Disney i powoli zaczyna je wykorzystywać. Zobaczcie, że w Doctor Strange dwa dostaliśmy między innymi Profesora X. Mało tego, z nieoficjalnych informacji wynika, że następna saga M C U będzie skupiała się właśnie na mutantach, bo przecież jakoś te prawa Disney musi wykorzystać i to w pełni. Jeszcze za czasów studia Fox powstał film The New Mutants, którego nie przyjęto zbyt dobrze, głównie ze względu na młodą i niedoświadczoną obsadę, której wcześniej prawie nikt nie znał. John Hamm miał w The New Mutants zagrać mister Sinister, ale ostatecznie nawet nie dostał propozycji roli. Po latach wracamy do tego tematu, no bo skoro teraz Disney ma prawa do postaci mutantów, to może Hamm zagra jednak mister Sinister w niezapowiedzianych filmach fazy szóstej, a może i nawet fazy siódmej. Ciekawym rozwiązaniem byłoby ustanowienie Sinistera jako głównego wroga trzeciej sagi M C U, co moim zdaniem miałoby nostalgiczną otoczkę, szczególnie z Hammem w roli głównej. W obliczu natłoku produkcji Marvel Studios łatwo zapomnieć o wydarzeniach z filmów, które swoją premierę miały cztery czy pięć lat temu. Dzisiaj wrócimy do właśnie takiego filmu, do którego dostaliśmy nowe sceny, a właściwie ich zarysy. Artysta Phil Sanders udostępnił na Instagramie grafiki koncepcyjne do Avengers Infinity War. Skupiają się one na postaci War Machine, który walczy w jakiejś holograficznej bitwie. Sam Rodney miał zdalnie sterować swoją zbroję, dzięki której miał wgląd na wydarzenia w holograficznym Edynburgu, gdzie walczył z Proxima Midnights. Ta kontrola zbroi to coś na kształt funkcji, jaką w Iron Man trzy wykorzystał Tony Stark, ratując pasażerów uszkodzonego Air Force One. W trzecim odcinku serialu She-Hulk Attorney at Law zobaczyliśmy cameo Megan Thee Stallion, która wcieliła się w samą siebie. Jednak nie jest to jedyna gwiazda, która pojawi się w M C U. Kim Kardashian wyraziła zainteresowanie dołączeniem do projektów Marvel Studios, co dla samego studia może być idealną okazją, by rozwinąć uniwersum o nowe, nieszablonowe postacie.
W wywiadzie dla serwisu Interview Magazine Kim stwierdziła: może film Marvela, który byłby zabawny. Nie szukam tego, ale myślę też, że rzeczy przychodzą wtedy, kiedy powinny. Jeżeli chodzi o potencjalne filmy, w których moglibyśmy zobaczyć Kim, to mogłoby to być Ant-Man and the Wasp: Quantumania, bo jednak humor w filmach ze Scottem Langiem pojawia się dosyć często. Może też jakieś małe cameo w drugim sezonie serialu Loki albo w filmie Blade. I teraz taka mała ciekawostka na koniec. W Stanach Zjednoczonych rodzice nadali swoim dzieciom dosyć specyficzne imiona. W rejestrze urodzeń pojawił się Thanos i Quill. W dzisiejszym materiale to wszystko. W komentarzach możecie napisać, co sądzicie o dzisiejszych newsach. Polecam też obejrzeć inne materiały z mojego kanału, może coś was zainteresuje. A teraz ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się ciepło, cześć!